Daleki upośledzony kuzyn smoków Daenerys Targaryen z dodatkowym chromosomem już niebawem trafi do ciepłej rodzinnej i przyjaznej ligusi, kichając smoczym glutem na swoich oponentów, trzepocząc swoimi niedorozwiniętymi skrzydełkami. Z pewnością wypierdoli solo kolejkę bez wazeliny i wywoła uśmiech na twarzy niejednego pryszczatego brązowego przyjaciela, który for fun przepierdala 15 meczy dziennie, twierdząc, że to wszystko wina tych skurwysynów z teamu. Twórcy najlepszej pod słońcem gierki umieścili smoczego gada w aktualnie najbardziej masochistycznej roli, czyli AD carry. Jednak myślę, że dzięki swojej mobilności plus irytującym umiejką to i na topa jaszczurka się nada. Wszystko zależy od tego, jaki macie humor i czy chcecie dobić swoich ziomeczków i zrobić dobrze przeciwnikom. Ligusiowy Spyro jest młodziutkim, delikatnie przyjebanym smoczkiem. Dlatego też zyskuje ładunki smoczej praktyki humanitarnie po każdym zabójstwie przy pomocy Q lub po przysmażeniu dupska przeciwnika umiejętnością. Z każdym ładunkiem zwiększa obrażenia zadawane jego podstawowymi umiejkami. Smoczek posyła w kierunku przyszłej ofiary smoczą kulę, zadając obrażenia. Przy zabawie w piromana z czasem dzięki zgromadzeniu odpowiedniej ilości ładunków umiejka ewoluuje w przeciwieństwie do jego mózgu. I na pierwszym poziomie powoduje wybuch wokół celu, na drugim wykurwia trzy pomniejsze kule za celem, a na ostatnim zadaje obrażenia nieuchronne rozłożone w czasie oraz wykańcza biedaczka z niskim zdrowiem. Smolder kicha okrutnym ognistym glutem w kształcie giga kuli i zadaje obrażenia plus dodatkowo spowalnia wrogów. Niedoszły niszczyciel królewskiej przystani robi trzepu trzep i fruwa, zyskując prędkość ruchu i ignorując ukształtowanie terenu. W czasie trwania robi Uzi z mordy i strzela do znajdujących się w zasięgu płomieni wrogów, obierając za cel tych z najmniejszym HP. Pizduś pod wpływem presji wzywa na pomoc swoją wkurwioną matulę, która posyła na dużą odległość wielką falę ognia zadającą obrażenia wrogom, którzy znajdują się na jej drodze. Ci w centrum przyjmą na klatę dodatkowe obrażenia i zostaną spowolnieni, a sam Smolder dotknięty atakiem swojej rodzicielki uzdrowi się. Poza przybitym wyglądem niczym z disneyowskiej bajki wydaje się być sympatycznym, prostym czempionem w porównaniu do chujwi, więc może w przyszłości wyjdzie fajna skórka robiąca z niego badassa i nie będzie wstydu tym grać, pozdro bydlaczki.